Witam Was w kolejnym odcinku i Ty możesz zostać współczesnym artystą. Dzisiejszy odcinek szczególnie zainteresuje tych z Was, którzy uwielbiają czytać i oglądać komiksy. Inspiruję się bowiem artystą amerykańskim, Royem Lichtensteinem. Był to artysta pop, pop artowy, który w swojej twórczości nawiązywał do, do komiksów, do kadrów z komiksów. Pokażę Wam kilka przykładów tej, tej twórczości. Tak właśnie tworzył Roy Lichtenstein. Czerpał dużo właśnie z estetyki komiksowej, czyli płaską plamę, kontur oraz nawet, jak widać na tym przykładzie, dymki. Dymki, w których były wpisywane różne teksty. On to robił metodą serigrafii, czyli sitodruku. Ja niestety nie mam przy sobie tutaj e, takich sit sitodrukowych, dlatego będę malował e, metodą tradycyjną. Jednakże tak pomyślałem sobie, że Lichtenstein Lichtensteinem i amerykański komiks amerykańskim komiksem, natomiast ja jakby za bardzo nigdy nie miałem dostępu do, do amerykańskich komiksów, za bardzo mnie ten komiks amerykański, nawet ten, który znam, nie interesował, ale pomyślałem sobie, żeby powrócić do czasów mojego dzieciństwa, kiedy to naprawdę bardzo dawało mi wiele satysfakcji czytanie komiksów z Tytusem Romkiem i Atomkiem w, w roli głównej. Więc e, dzisiejsza moja inspiracja będzie to właśnie e, Tytus Romek i Atomek, jedna z ksiąg, bodajże dziesiąta, tak? E, I, i ten, i ten jakby kadr, ta okładka stanie się podwaliną pod, pod moją, pod moją inspirację e, twórczością Roya Lichtensteina. E, Komiks Tytus Romek i Atomek jest e, oczywiście autorstwa e, sławnego Papcia Chmiela. E, Bardzo są to komiksy, które naprawdę są nie tylko zabawne, ale też dużo można się z nich dowiedzieć, e, więc zachęcam do, do w ogóle do, zachęcam do interesowania się komiksami, do tworzenia komiksów. Ten nasz rynek komiksowy w Polsce jest już dość rozbudowany, jednak nigdy nie za wiele go propagować, naprawdę. Więc kupujcie komiksy, czytajcie, rysujcie komiksy. Także wiele jest blogów z komiksami w internecie. Więc tyle na ten temat. Wezmę, będę malował na, na płótnie.
Na płótnie lnianym e, zacznę od przenoszenia rysunku na, na to właśnie płótno. Nareszcie pojawiło się trochę światła, więc e, jest dobrze. I teraz tak, e, powiem Wam, w jaki sposób e, przeniosłem rysunek na, na, na płótno. E, oczywiście możecie to zrobić za pomocą kalki, jednak e, nie zawsze ta kalka jest dostępna. Ja na przykład nie miałem kalki, ale sobie poradziłem. I co zrobiłem? Zaraz wam odkleję tą taśmę, bo przykleiłem sobie, żeby mi się ten rysunek nie, nie, nie ruszał. O! Tak wygląda przeniesiony rysunek. Widzicie? Tak wygląda przeniesiony rysunek. A jak to zrobiłem? Po prostu. Bez kalki. Zrobiłem własną kalkę, czyli na drugiej stronie mojego rysunku wziąłem ołówek, miękki ołówek, tam miękki ołówek pięć B, zamazałem, zamazałem całą, całą przestrzeń tutaj tej kartki, tak żeby, ten, żeby nałożyć ten grafit i po prostu tak przygotowany, przygotowana kartka zamazana grafitem działa identycznie jak, jak kalka, więc czasem nie warto mieć kalki, nie wydawać tej, tych pieniędzy na kalkę. E, po prostu tańszym sposobem można uzyskać taki sam efekt. Dobra, więc teraz, jak już mam ten, e, ten rysunek, przystęp, będę przystępował do malowania. Mój obraz inspirowany twórczością Roya Lichtensteina i twórczością Papcia Chmiela, e, autora Tytusa, Romka i Atomka, jest już gotowy. Tak wygląda. Tak oto wygląda pop art, neo-pop artowski obraz. E, Zapraszam Was do inspirowania się komiksami w Waszej twórczości, do tworzenia własnych komiksów również i zapraszam Was na kolejne fascynujące odcinki e, z cyklu I Ty możesz zostać współczesnym artystą. Jeżeli do zobaczenia, dzięki za uwagę, cześć.